Hej ciasteczka! Dzisiaj robię ciasto krówka. Rewelacyjne ciasto, kruchy spód ciasteczkowy, czekoladowy, sernik gotowany i polewa krówkowa. Wow! No po prostu będziemy się zajadać. No to próbuję, zazdroście mi, zazdroście mi. O, jakie fajne kolory. Wszystko pasuje. Wszystko się tak łączy. Oczywiście zawsze mówię, nie mówi się jak się je. Jest nas ponad 261 tysięcy, no wow! Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, zaglądajcie na Instagrama, są tam relacje, a rewelacje <laughs> też są. Zdjęcia super, na bieżąco. Dajcie łapkę w górę. Dzisiaj proszę o 3000 łapek w górę. Najlepsze komentarze. Toksik Owsianek i Karolina Baturo. Piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka albo krówkę i napiszcie, jakie krówki lubicie, ciągutki czy kruche. Przygotowałam 300 gramów czekoladowych ciasteczek i blender. Ciasteczka muszę zmielić w blenderze, teraz je troszkę pokruszę, żeby szybciej mi się to zrobiło. Ciasteczka mielę w blenderze. Pięknie zmieliłam, pięknie. Do ciasteczek potrzebuję 100 gramów masła, które teraz rozpuszczam. Do masła dokładam 100 gramów gorzkiej czekolady i czekam, aż mi się to wszystko ładnie rozpuści. Przelewam masę czekoladową do ciastek i teraz sobie to wszystko mieszamy, uważamy, żeby nie rozsypać. Ja już tutaj gdzieś rozsypałam. Uważam, żeby się nie popaprało. Brałam białą bluzkę, więc gdzieś tam czekoladka może mi prysnąć, ale na razie się udaje. Masę ciasteczkową wysypuję na blachę 22-30 cm i ugniatam. Spód ciasteczkowy wkładam na chwilę do lodówki. Przygotowujemy masę do ciasta krówkowego. Teraz miksuję 5 żółtek z 1,5 szklanki cukru pudru. No na początku troszkę ubiłam żółtka i teraz dodawałam cukier później troszkę i ubiłam taką piękną masę. 200 gramów miękkiego masła miksuję chwileczkę. Do masła dodaję teraz ubite żółtka i żeby się połączyły tylko składniki, miksuję dalej. Do masy maślanej dodaję kilogram białego sera zmielonego, twarogowego, pysznego. Po trochę oczywiście i dalej miksuję. 5 białek ubijam na sztywną pianę. Do masy serowej przekładam białka i teraz łączę składniki, lekko mieszając. Masę serową teraz przekładam do garczka, bo będę to wszystko podgrzewać. Masę serową podgrzewam na małym ogniu, często mieszając, żeby mi się nie przypaliła. Pół szklanki mleka tutaj przygotowałam i do tego dosypuję 2 budynie śmietankowe. Mieszamy sobie to. Wlewamy to do gotującego się sera. Już mi tutaj tak bulgotało. Troszkę zmniejszyłam gaz, włożę kuchenkę, grzanie i mieszamy, aż nam masa zgęstnieje. Chwilę przerwy, masę zostawiamy do studzenia. 150 gramów krówek podgrzewam lekko. 2,5 deko masła do tego dokładam. No i czekam, aż mi się to fajnie rozpuści na małym ogniu, nie może mi się to przypalić. Do tego dodajemy masę krówkową w ilości tak myślę 500 gram. I łączymy.
Na spód ciasteczkowy wylewam masę serową. I teraz układamy jeszcze na wierzch. Tylko czekaj, ile mi się zmieści, muszę zobaczyć. Tak układać, a może tak układam. Użyłam 20 białych herbatników. Teraz na chwilę, godzinkę, dwie do lodówki. Wykładam teraz na wierzch masę krówkową. Ładnie, o ale mi, patrzcie się, jakie robi się. Ten to ładnie jeszcze rozprowadzę. O, jaka pyszna masa. A, to tylko ja mogę mieć, słuchajcie, oblizuję gary. <laughs> Super, teraz do lodówki na parę godzin. Ciasto krówka gotowe. O, już się zaraz będę zajadać. Pewnie mi zazdrościcie. No pysznie wygląda, rewelacyjny, smakuje nieziemsko. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.